Wiedzieliście, że najładniejszy hotel w Europie znajduje się w Polsce? I to nie w Warszawie, Krakowie czy Wrocławiu, tylko w małej miejscowości na Mazurach. A chodzi dokładnie o obiekt, który się właśnie w tym momencie za mną znajduje i trzeba przyznać, że okolica jest dość malownicza. No i w dniu dzisiejszym właśnie ten hotel sobie sprawdzimy.
Sam obiekt szczyci się tym, że jako jedyny w Polsce posiada tytuł World Luxury Awards i faktycznie mają takowy z dwa tysiące trzynastego roku. Oznaczony jest jako najlepszy w kategorii Luxury Historical Hotel. I mimo że powstał stosunkowo niedawno, bo w dwa tysiące jedenastym roku, to jest on położony w dawnej rezydencji biskupów z czternastego wieku. Więc faktycznie, według światowego oznaczenia właśnie w tej kategorii jest to najlepszy hotel w Europie. I muszę wam przyznać, że okolica, którą nagrywałem i wy widzicie ją w tym momencie na ekranie, robi całkiem fajne wrażenie, także na samym początku zaplusował.
No ale oczywiście, widzowie, nie byłbym sobą, gdybym nie przygotował jakichś negatywnych opinii, które sobie znegujemy albo potwierdzimy w tym filmie. I mimo że hotel Krasicki ma cztery przecinek sześć gwiazdki i trzy tysiące trzysta dwadzieścia opinii, co jest całkiem dobrym wynikiem, to ludzie, którzy narzekają, zawsze się znajdą. Wszystko mogę zrozumieć, ale taki hotel bez otwieranych okien i bez klimatyzacji, toż to nie obóz. Może i byłoby fajnie w terminie od października do kwietnia. Ja niestety byłam w lipcu. Nawet siedząc pot lał się. No ja tutaj jestem czwartego czerwca, jest dwadzieścia stopni na dworze, także zobaczymy, czy faktycznie nie ma klimy i czy da się bez niej wytrzymać, jeżeli jej nie ma w dwudziestu stopniach. Rozkład pokoi i korytarzy źle rozplanowany. Żeby dojść do pokoju na parterze, trzeba wyjechać na piętro, przejść korytarz, zejść jedno piętro i dopiero w korytarzu są wejścia do pokoju. Pokoje czyste, za to łazienka masakra. Woda wylewa się spod prysznica i płynie po całej łazience. Śniadania słabe, mało warzyw, jajecznica na oleju obrzydliwa i tylko z dwóch jajek. Gdzie bemer pełny jajecznicy? Trzeba przyznać, że Ryszarda opinia jest ciekawa. Będziemy musieli sporo rzeczy zweryfikować. Niestety najgorszy hotel, w jakim do tej pory byłam. Ten hotel tylko z zewnątrz wygląda pięknie. Brudno, okropnie. Dlaczego właściciel zatrudnia takich ludzi do sprzątania, którym jak widać nie chce się sprzątać? Klimatyzacji brak, więc trudno wytrzymać w pokoju przy temperaturze trzydziestu stopni. Kolejna oszczędność właściciela. Już druga opinia o klimatyzacji. Czyżby faktycznie jej nie było w czterogwiazdkowym hotelu? Trochę słabo, szczególnie, że będziemy otoczeni cegłą. No ale nic, nic nam nie pozostało, jak iść go przetestować. Ale wiecie co, tak sobie patrzę na ten budynek i mam jedną małą uwagę. Może się nie znam, ale montażysta, proszę tutaj wrócić drona na ekran i spójrzcie na tą różową wieżę na środku. Dlaczego to jest różowe przy tym całym pięknym, zabytkowym zamku? Według mnie totalnie to nie pasuje, chociaż mówię, nie znam się na stylach, może tak miało być, może tak jest od czternastego wieku, ale mimo wszystko, no mi się nie podoba. Ale ja tylko oczywiście wyrażam swoją opinię.
Na wejściu trzeba przyznać, że lobby zrobiło wrażenie. Pani z recepcji była średnio miła, aczkolwiek wszystko przebiegało sprawnie. Idąc dalej jedziemy szklaną windą i przechodzimy przez dość ciemne, ale jednocześnie klimatyczne korytarze.
To mój pokój. Okej. Dość tak ponuro. Na pierwszy rzut oka. U. U. Nie wygląda to na najładniejszy hotel, jakim byłem. I widzowie, faktycznie nasi komentujący mieli rację. Tu nie ma klimatyzacji. I mimo temperatury na dworze ja już czuję, że tu jest gorąco.
Jednak do prezentacji pokoju przejdziemy nieco później. Najpierw skupmy się na atrakcjach, które daje nam hotel.
Wieża zegarowa, taras widokowy, taras wypoczynkowy, spa i biblioteka. Zaczynam od tamtej strony. Dobra, jest znak na taras wypoczynkowy. Swoją drogą jest to ten taki duży taras, który ładnie było widać z drona. Wchodzimy.
O! Trzeba przyznać, że fajne miejsce. Mamy tutaj stoliki, mamy też takie leżaczki, jakby ktoś chciał sobie poleżeć i pochillować. I tam na końcu jeszcze takie leżaki basenowe. O! Lubię takie strefy chillu w hotelach. Fajne. Bardzo podoba mi się też połączenie tej wody z tym mostkiem. Jakby daje to taki fajny klimat. Faktycznie masz taki feeling, że mieszkasz w jakimś takim zamczysku. A nie zauważyłem prędzej, na tym moście też możesz sobie usiąść i coś zjeść. Giga fajnie. Dobra widzowie, musimy teraz sprawdzić to. Na tej wieży zegarowej jest punkt widokowy i podobno da się tam wejść. Chodźmy. Niestety nie da się tutaj wejść inaczej niż schodami, bo nie ma windy. I ogólnie widzowie lipa. Jak masz na przykład pokój czterysta piętnaście albo tamten, to możesz wejść do niego jedynie schodami. Nie ma totalnie windy. No ale w sumie jesteś w zabytkowym zamku, to są właśnie uroki tego miejsca. Nie gadaj, że jest tu wdrapami, nie da się wejść. Dobra, da się. Sześć pięter, widzowie. Czy było warto? Nie gadaj, że to jest wszystko, co ja tu zobaczę. Tu jest coś zasłonięte. I tu jest takie okienko z, z mini balkonikiem. I tam też jest takie okienko. Czy da się wyjść? Uuu. Dobra, da się tu wyjść. Ej, okej. To jest taki dość wąski punkt widokowy. No i w sumie za dużo stąd nie widać. Jakieś drzewa i tam jakieś bloki. Nie wiem, czy to dalej jest miejscowość Lidzbark, bo swoją drogą jesteśmy w Lidzbarku. Czy to już jest inna miejscowość? No ale no. Nie no, fajnie, ładnie. Warto było się wdrapać. Warto to zejść na dół, zasubskrybować kanał, żeby żaden content was nie omijał. A tymczasem przenosimy się do części spa hotelu, czyli na basen. Ej, muszę przyznać, że tu jest dość klimatycznie. Słyszę basenik. Jest. A basen już wygląda całkiem normalnie. Ej, kurde, tu jest luksus, patrzcie, to można sobie leżeć. I basen jak nie wygląda tak normalnie, całkiem ładny. Ej, tak fancy tutaj złoto. Patrzcie, to podłoga pod basenem też jest taka złota. Bardzo fajnie. I w ogóle giga duży jest ten basen. Patrzcie, to on się tam ciągnie i ciągnie. To mi się podoba. Już wiem, gdzie spędzam cały wieczór, bo jest aż do dwudziestej pierwszej.
Trochę sobie popływałem i nadszedł czas na prezentację pokoju.
Zaczynamy od wejścia. Tu się wchodzi do pokoju i na samym starcie, moi drodzy, mamy tak, mamy szafkę na buty bądź na walizkę i mamy szafę. No i spójrzcie na ten kadr, no nie wygląda to jakoś super, no nie oszukujmy się, nie? Ale spokojnie, to dopiero początek. Więc tak, mamy szafę, w szafie jest safe, są szlafroczki, są klapki, wieszaczki, no czego chcieć więcej, jakby po prostu szafa. I teraz może przeniosę was tutaj, bo z tej perspektywy będziecie widzieć całą część sypialnianą. No i ogólnie tu już się robi troszkę bardziej klimatyczniej. Nie do końca rozumiem tych lampek. O. Które są tak średnio przykręcone. Nie oszukujmy się, nie pasują do całego stylu i swoją drogą niezła regulacja. No mamy tutaj szafki z szufladami, jedną z najważniejszych rzeczy w hotelu, czyli łóżko. Sprawdźmy, czy jest czyste. Klasycznie test Przemka Pro. To bezwonne, ale to light, to tylko pokrywka. No poduszki bezwonne i czyste, także jest ok. Ty, zero plam, zero włosów jakiś. Mamy matę, żeby nie przemakało. Zero żółci. Pięknie. Dobra, najbardziej newralgiczny punkt, czyli tutaj ta linia mniej więcej.
Jest okej. Rozwalanie łóżka to jest jedyna rzecz, której nie lubię w tych testach, bo zawsze potem już nie śpię na tak ładnym uuu, materacu. Tu jest trochę brudny, ale ewidentnie komuś się wylała kawa. No jak nic, w takim miejscu to musiała być kawa albo coś, bo to przy szafce nocnej. Teraz postawię was na łóżku, żeby pokazać wam resztę pokoju. Więc tutaj mamy strefę telewizyjną, pracowniczą, wypoczynkową. A i okno, które na szczęście się otwiera, bo według tam czyjejś opinii się nie otwierało. Musimy je otworzyć, bo ja tu nie wytrzymam już, nie jest tak gorąco. No dobra, więc tak, mamy biurko z jakimś nie wiem czym wyrytym na tym biurku. Wygląda tak strasznie randomowo, myślę, że to ma być jakiś element estetyki, ale no mi się osobiście nie podoba. Lampka, telefon, lodóweczka. I co widzowie najśmieszniejsze, to to krzesło. Ono wygląda na giga niewygodne. Jestem ciekaw, jak się na tym siedzi. O kurde. Max piętnaście minut dałbym radę na tym pracować. Jest strasznie niewygodne. Nie dość, że ci pośladki wiszą w powietrzu. Fakt, że jestem troszkę szerszy, no ale mimo wszystko, to jeszcze jesteś sztywny, jesteś pionowo i te oparcia na ręce są jakoś tak niewyprofilowane dobrze. Jedno z najgorszych krzeseł, na jakim siedziałem w swoim życiu. Serio. Tragiczne jest. A no i tu mamy jeszcze szafkę z czajnikiem, wodą, yy, herbatką i tak dalej. W ogóle widok z okna mamy na patio tego zamku i trzeba przyznać, że no nie jest ono jakieś super ładne. Jest takie zwykłe. Sorry, że tak narzekam, ale wiecie, no to jest najładniejszy hotel w Europie, więc powinienem je zachwycać każdym detalem, no. A mówię, czy mnie nie zachwyca szczerze, nie? Ten widok, to krzesło, czy ta wieża nie zadowalają mnie wizualnie, nie? Także wam o tym mówię. No dobra, widzowie, zostało nam to pomieszczenie i jak możecie się domyślać, jest to łazienka, która ogólnie jest ładna, ale wydaje mi się, że jest zbyt modern do stylu tego pokoju. Ten pokój widać, że jest zadbany, ale jednocześnie jest stylizowany na taki starodawny pokój. A ta łazienka jest, kurde, taka no modern, jakby nie patrzeć. Taki zaokrąglony zlew, czy zaokrąglony kibelek tutaj, to jest właśnie taki typowy styl modern z dwa tysiące trzynastego roku. Mniej więcej w tamtych czasach tak się wykańczało te wnętrza, jak się chciało, żeby ono wyglądało, wiecie, tak nowocześnie. No nie pasuje to do całości. Ale najważniejsza rzecz, czy jest czysto, bo to mimo wszystko i tak jest priorytetem w hotelach. Uwaga, kibelek, niby zdezynfekowany. No, jest okej. Ej, dobra, przyjrzałem się, jednak nie jest okej. Tu leży włos, tu jest pożółkła deska. I tu też, zobaczcie, jest cała pożółkła deska. I jak się teraz tak schyliłem, to daję szczochem. Serio, jakby wygląda, jakby ten kibel był nieumyty. A jeżeli ta deska jest tak pożółkła, bo jest po prostu stara, to wymiana deski to nie jest duży koszt. Mm, to fujka. Zobaczmy jak prysznic. Na baterii generalnie nie ma kamienia. Na podłodze też jest w miarę okej, chociaż tutaj jest brudno. Patrzcie, co tu się dzieje na narożniku. Też jakby było niedomyte z kamienia. I na szybie, czego raczej kamera nie pokaże, jest warstwa kamienia normalnie. Ta, ja ją palcem normalnie ściągam. Zresztą widać to chyba tutaj, jak to światło pada. Szczerze, to tragedia z tą łazienką. Do restauracji to tam? Tak. Dobra, super, dzięki. Do wyboru był bufet albo karta menu. Ja zamówiłem sobie z karty rosołek. Ej, bardzo dobry rosół.
Pani chodziła wokół i się zestresowałem. W każdym razie rosołek był jednym z lepszych, jaki jadłem od dłuższego czasu, a na główne danie wziąłem kotleta schabowego z ziemniaczkami. I tutaj też mi wszystko bardzo smakowało. Niestety widzowie, w restauracji było tyle osób, że nie szło nagrywać. Ale obiadek był dobry, był poprawny po prostu. Jak wymarzysz sobie rosół i wymarzysz sobie schabowego, to właśnie takie chciałbyś, żeby były. Także generalnie giga dobre. Teraz tak widzowie, co do opinii, które czytałem na początku filmu. Tutaj są uwagi, które zebrałem z tych opinii właśnie i chciałbym się do nich wszystkich odnieść. Zawiły korytarz, żeby dojść do pokoi na parterze. Powiem wam tak, przeszedłem wszystkie możliwe korytarze i niczego takiego nie widziałem. Zresztą tutaj nie ma pokoi na parterze, mamy pokoje na pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, a na poziomie zero totalnie nie ma żadnego pokoju. Także nie wiem, o co chodziło. Obalamy tą opinię. Co do drugiej rzeczy, po basenie poszedłem się kąpać i to dość intensywnie się kąpałem i nie wylało się totalnie żadna woda, więc kolejna opinia obalona. No i teraz tak, co do wszechogólnego brudu. Pościel jest czyściutka. Sprawdziłem ją jeszcze drugi raz, po tym jak zobaczyłem łazienkę. I jest naprawdę okej. Ale ta łazienka uważam, że jest nieakceptowalna. Przede wszystkim ten kibel. Dlatego tutaj też tą opinię potwierdzamy i to jest karygodny błąd hotelu, uważam. Najgorzej będzie rano, jak będę chciał dwóje strzelić. Co do temperatury i braku klimy, od kiedy otworzyłem okno na oścież, to ono tak cały czas otwarte było i jest tutaj przyjemnie, ale na dworze mamy siedemnaście stopni. Jeżeli ludzie są tu w trzydziestostopniowy upał, to nie dziwię się, że nie są w stanie to wytrzymać, bo tu jest naprawdę gorąco. I mi to okno pomogło, ale uważam, że brak klimy to straszna lipa. Więc tutaj tą opinię też potwierdzam. No a co do jajecznicy, to przetestujemy ją rano. Ja idę spać, bo jest późno, napływałem się w basenie i się wymęczyłem. Widzimy się jutro. Dzień dobry. Nie ukrywam, że było troszkę gorąco, ale uchyliłem już okno i jest okej. Idziemy jeść. Więc klasycznie mieliśmy tutaj typowy bufet, ale najważniejsza dla nas była jajecznica, którą pani robiła nam na bieżąco.
Faktycznie ta jajówa pływa w oleju, ale sprawdźmy tam. Jest dobra, ale strasznie tłusta. Najlepiej test śniadania w hotelu sprawdza się po parówce. Uwaga, uwaga. A jest to bardzo wysokiej jakości parówczan. Naprawdę jest ok. W ogóle wszystkie składniki wyglądają na bardzo dobrą jakość.
Podsumowując, jedzenie w obiekcie było bardzo dobre. I śniadanie, i obiad naprawdę były na wysokim poziomie. Jakby jadłeś to i to było po prostu to, co sobie wyobrażałeś. Jak sobie wyobrazisz bardzo dobrego schabowego, to to był po prostu bardzo dobry schabowy. Co do pokoju i całości. Ładnie! Ale czy najładniej w Europie? Śmiem bardzo wątpić. W samej Polsce nawet rzekłbym, że w samej kategorii hotelu w historycznym budynku są ładniejsze miejsca. Ostatnio na przykład testowałem najciekawsze hotele w Polsce i byłem tam w hotelu w takim dworku, który też był budowlą sprzed setek lat. A kurczę, no mimo wszystko wizualnie robił dużo większe wow niż to. Także jak najbardziej jest to dobry hotel. Chociaż ta łazienka w sumie to... No nie no, ta łazienka to była pomyłka jedna wielka. Dobra, jakby odciąć łazienkę, to jest to naprawdę dobry hotel. Ale jest kilka opcji. Albo od dwa tysiące trzynastego roku, kiedy oni wygrali to oznaczenie, mocno się rynek hotelowy zmienił, albo po prostu inne hotele się do tego nie zgłaszały, bo być może też trzeba się zgłosić. Chociaż nie wiem, nie znam się na tym. A no i brak klimy, bardzo duży minus. Mimo że, tak jak mówię, teraz jest okej, to w lato tragedia. Więc to tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, czy byliście w tym hotelu. Jeżeli byliście, to napiszcie, jak wasz pobyt przebiegł. Ja uciekam. Pa, pa, cześć.